Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj chcę sobie z Wami porozmawiać o takiej rzeczy, którą ja już przeszłam i mam nadzieję nigdy więcej przechodzić już nie będę. Chcę sobie z Wami dzisiaj pogadać trochę o byciu singlem. Właśnie o byciu singlem z perspektywy osoby otyłej, grubej, plus size, jak chcecie, tak sobie to nazywajcie. Ale właśnie chcę sobie z Wami pogadać o takich rzeczach, które są śmieszne, nieśmieszne, właśnie które są trochę, na czego się trochę bałam, a różne takie rzeczy. Chcę sobie z Wami pogadać, bo myślę, że to jest ciekawy temat. Jak nawet już nie jesteście, to powspominacie ze mną, a jak jeszcze jesteście w tym okresie, to na pewno też rozumiecie, o czym mówię. No przede wszystkim, wiecie, jeżeli jesteś gruby, gruba, otyły, otyła, plus size, to wiesz, że to nie jest łatwe, że bycie singlem nie jest łatwe, bo mamy z tyłu głowy takie myślenie, że a kto by chciał takiego grubasa. I jak nie macie, to może ja jestem wyjątkowa, ale myślę, że nie i zdecydowana większość ma takie myślenie na zasadzie, czy ja kiedykolwiek kogoś znajdę. I mało tego, czy jak już znajdę, czy tak ktoś będzie ze mną z litości, czy z jakichś innych powodów niż mój wygląd. Czy będę się podobać tej osobie, czy ta osoba zaakceptuje to i w ogóle jakby później pójście, a co jak stanę nago przed tą osobą i różne takie rzeczy, ale o tym w następnym filmie będzie więcej. I wyobraźcie sobie po prostu, te różne rzeczy kłębią się w naszej głowie i jak mamy się cieszyć byciem singlem, bycie samym ze sobą, rozwijanie się, poznawać nowych ludzi, jak cały czas mamy z tyłu głowy myśli takie właśnie, że a, bo ja to się nie nadaję, bo nikt mnie nie zechce, bo jestem za brzydki, za brzydka, za gruby, za gruba. I mamy takie myśli w swojej głowie, że po prostu jesteśmy niewystarczający. I dużo, dużo rzeczy się z tym wiąże. A jak pójdziemy na basen, no to ja przecież będę musiała ubrać strój kąpielowy i kurczę, będzie widział wszystkie te obcisłe rzeczy na mnie, a w co ja się ubiorę na randkę, albo w ogóle idziemy na imprezę i wszyscy kogoś mają, a ja nie mam. I to też są takie rzeczy, które się plątają z normalnymi, z osobami, które nie są plus size oczywiście. To są też takie rzeczy, które sobie myślimy i o tym też myślę, że nagram film po prostu o byciu singlem, ale z tej perspektywy właśnie plus size mam wrażenie, że wszystko kłębi się w naszej głowie wokół naszej wagi, że a jak będę wyglądać, jak mnie będą postrzegać, czy to, czy tamto, czy siamto, bo kiedy jesteśmy singlami i szukamy, chcemy znaleźć sobie drugą połówkę, to skupiamy się na tym wszystkim, co będzie kojarzyć się z drugą osobą, czyli właśnie nasz ubiór, nasz wygląd, a co jak będzie, nie wiem, chciał mnie podnieść, i o tym też w ogóle nagram osobny filmik, ale o takich lękach właśnie, a czy zaprosi mnie do restauracji, co zamówię, no jak zamówię sałatkę, to będzie strasznie głupie, bo przecież no, widać po mnie, że No i że to nie bardzo pasuje, znowu zamawiać pełny posiłek też nie bardzo, bo albo będzie, że się obżeram. I wiecie, i takie myślenie jest, szczególnie przy randkowaniu właśnie. I no to jest straszne, po prostu straszne, bo to wszystko siedzi w twojej głowie i ty nie wiesz, jak masz sobie z tym poradzić. A ja ci powiem, jak masz sobie z tym poradzić. Szczerze? Po prostu to wywal. To był mój sposób na bycie singielką. Ja starałam się cieszyć tym czasem. Staram się jak najbardziej po prostu cieszyć z tego, że póki jestem sama, bo później jak już jesteś z kimś, to jesteś z kimś, jesteś z kimś 24 na dobę, mieszkasz, żyjesz z tą osobą i tak dalej, i tak dalej. Więc ja starałam się cieszyć z tego, akceptować siebie, kochać siebie i też gadać z chłopakami. I wiecie, mieć z tyłu głowy, bardzo często miałam takie myśli, a bo on, na pewno mu się nie podobasz, on patrzy na ciebie tylko jak na koleżankę, on mówi, że mu się spodobałaś, to na pewno jest jakiś on dziwny i coś z nim jest nie tak, bo podobasz mu się ty, a ty jesteś przecież taka gruba, to przecież na pewno nie, to ewidentnie coś musi być nie tak i wiecie, jakby człowiek nie jest w stanie zaakceptować tego, że możesz się podobać komuś, że może ktoś się podoba, możesz komuś się podobać swoją figurą, z tym, jaką masz twarz, z tym po prostu jak wyglądasz i że to jeszcze mało tego może nie mieć pierwszorzędnego znaczenia tak naprawdę. Bo wiecie, z jednej strony oczywiście musi się najpierw ci spodobać ta osoba, żebyś z nią był, żebyś zwrócił na nią uwagę, ale później w miarę upływu czasu to nie ma aż tak dużego znaczenia po prostu. I wiecie, jak sobie tak myślę o takich rzeczach, to człowiek tak nie do końca wie, co z tym zrobić. W sensie, jak jesteś singlem, to z jednej strony masz takie fazy, że chciałbyś mieć kogoś, później jednego, o, jestem singlem, najlepsze, co mogło mi się zdarzyć na świecie, nie mam nikogo, jest fantastycznie, bawmy się. A później znowu masz, to a jednak bym chciała kogoś mieć. Później na przykład zdarza ci się jakieś wesele i trzeba znaleźć kogoś na to wesele i myślisz, kombinujesz. Ja tak na studniówce miałam, poszłam z dobrym kolegą po prostu i sobie od razu wyjaśniliśmy na początku, wiecie, pod tytułem nie, nic do ciebie nie czuję, nie podobasz mi się, po prostu chcę iść z kimś, z kim się będę dobrze bawiła. I wiecie, i po prostu nie było jakichś takich niezręczności, świetnie się bawiliśmy. A ja tak, no byłam gruba wtedy, mało tego, jeszcze byłam od niego wyższa, więc wyobraźcie sobie. Ale bawiliśmy się świetnie, było naprawdę super i to było niesamowite i to było bardzo, bardzo fajne. I wiecie, ja wtedy też byłam singielką i z jednej strony były pary, które były razem ze sobą. O, i to było takie super, ale ja się starałam skupić na tym, że mi jest dobrze samej ze sobą. Chciałam się skupić właśnie na sobie, na zasadzie, że chcę zadbać o siebie, chcę pobyć sama ze sobą, chcę nauczyć się, czego chcę, a czego nie chcę. Albo najpierw nauczyć się, czego nie chcę, a później czego tak naprawdę chcę. Skupić się właśnie na tym, kim ja jestem, co chcę w życiu, co chcę od życia.
I w tym singielstwie starałam się być jak najbardziej sama ze sobą i nauczyć się kochać siebie. I po prostu nauczyć się, jak dbać o siebie, bo wiem, że jak ty nie zadbasz o siebie, to kto o ciebie będzie dbał? Ty jesteś i ty musisz być pierwszą osobą, która dba o siebie, która kocha siebie. Bo jak kochasz siebie to i akceptujesz siebie, to inni też to będą robić po prostu. I nie wiem, czy jest złoty środek w byciu singlem i byciu grubym, bo po prostu te wszystkie lęki w tobie na pewno są i one pewnie jeszcze będą dawały znać. Ale ja za każdym razem sobie powtarzałam, nie, odejdź ode mnie, że tak już wiecie, tak dosłownie wam powiem, odejdź ode mnie, to jest głupie, odejdź, nie chcę mieć z tobą nic wspólnego, lęku. I troszeczkę takie, tak obrazowo czasem musiałam sobie to zwizualizować, wiecie, że nie, to jest niepotrzebne, odkładam to, to jest mi zupełnie niepotrzebne, ja tego nie chcę. I wiecie, i to jest właśnie niesamowite, że ja musiałam z tym walczyć cały czas, z tymi wszystkimi moimi obawami i po prostu być, szczególnie jak zaczęłam poznawać mojego męża i jeszcze nie chodziliśmy ze sobą, ale coś tam się działo. Ja nie do końca czaiłam, o co mu chodzi z jednej strony, z drugiej strony było takie, ale ja jestem przecież gruba i brzydka. Z drugiej strony, nie, przecież nie jesteś brzydka, uspokój się, nie powtarzaj tak sobie. I wiecie, dwie Klaudie się biły o to po prostu, która jest głośniejsza i która wygra ten pojedynek. Jedna, która mówiła, że jest za brzydka na to, żeby ktoś ją pokochał i żeby ktoś po prostu zaakceptował ją taką, jaką jest. I ta, która akceptowała siebie. I na szczęście wygrała ta, która akceptuje siebie. I ta, która tak mnie gnoiła, że tak powiem, poszła w odstawkę. Na całe szczęście, ale było to kilka takich sytuacji, gdzie było bardzo blisko. Gdzie naprawdę było blisko, żebym po prostu wygrała, gnojąc siebie i doprowadzając do ruiny ten cały związek. I jak tak sobie wspominam swoje stare związki, to ja przez właśnie niepewność siebie i przez to, jak ja patrzyłam na siebie, rujnowałam wszystkie moje związki. Więc musiałam się nauczyć, jak być dobrze, jak być singlem i kochać samą siebie, być samej ze sobą i dobrze, żeby mi było samej ze sobą, jak zaakceptować siebie w lustrze, by właśnie będąc singlem, i dopiero wtedy zaczęłam swoją drogę, jeśli chodzi o szukanie kogoś świadome. Bo ja też nie chciałam wchodzić w jakieś takie, wiecie, związki, które są przelotne, mnie to akurat nie interesowało. Ja tak sobie w życiu powiedziałam, że do 3 razy sztuka, 2 chłopaków miałam, albo trzeci będzie moim mężem, albo w dupie to mam, nie będę miała męża. Tak powiedziałam, tak się stało, więc na szczęście bardzo się z tego cieszę. I wiecie, to jest niesamowite, że po prostu musiałam się nauczyć być sama ze sobą. Kochać siebie, akceptować siebie, wyjść na, wiecie, na przykład na kawę z przyjaciółkami i nie porównywać się, czy ja odpowiednio jestem na odpowiednim poziomie, bo one wszystkie ode mnie były szczuplejsze, więc czy jestem na odpowiednim poziomie wyglądowym I czy na pewno dobrze wyglądam na tyle, żeby móc z nimi usiąść i na przykład sobie zrobić zdjęcie, rozumiecie? I to były takie różne sytuacje, gdzie ja musiałam walczyć o to, żeby po prostu nie porównywać się, żeby kochać siebie, akceptować siebie, żeby sobie nie powtarzać, że jesteś gruba i brzydka. Bo mam wrażenie, że my kobiety bardzo, bardzo lubimy to stwierdzenie, a jestem gruba i brzydka. Że my tak kochamy to stwierdzenie i tak kochamy sobie to powtarzać i my w to jeszcze wręcz wierzymy, że tak, bo ja jestem gruba i brzydka, albo po prostu jestem brzydka, ja na pewno mu się nie podobam, na pewno mu się nie spodobam nigdy, bo po prostu nie, bo ja jestem brzydka i on na pewno nie zwróci na mnie uwagi. A wiecie, tak to nie działa, szanowni państwo, to tak nie działa i faceci pewnie też tak macie, że po prostu myślicie, a jestem brzydki i ona mnie nie zechce. Ale no kochani, szanowni państwo, my musimy najpierw, będąc samymi i z tym naszym pełnym zaangażowaniem, pełnym tłuszczykiem, z tym wszystkim, co mamy, musimy pokochać siebie. I jak być singlem, będąc grubym? Po prostu być i się cieszyć z tego, co masz. Dbać o siebie, cieszyć się tym czasem, póki możesz, imprezować, poznawać ludzi. Może nie chcesz imprezować, to nie imprezuj, ale poznawaj ludzi, wychodź do nich, wychodź na zewnątrz, przełamuj swoje bariery, sprawdzaj, co ci się podoba w ludziach, czego co niekoniecznie, czego byś szukasz, czy chciałabyś, czy chciałbyś szukać właśnie w relacjach. Ucz się i korzystaj z tego czasu pełnymi garściami, bo później już tego nie będzie. I ja trochę brzmi jak taka starsza babcia, która ci mówi, o, korzystaj póki możesz, bo nie będzie. Ale tak trochę jest, że z tego singielstwa dopóki nikogoś nie znajdziesz, to korzystaj póki z tego możesz. To jest najlepszy czas inwestycji twojej w siebie. I bycie singlem jest super, bo najpierw musisz nauczyć pokochać siebie, żeby móc pokochać kogoś innego. Bo jeżeli nie kochasz siebie, to jak chcesz kochać innych? Jak chcesz pokochać tą jedną wyjątkową osobę? Powiedz mi jak. Skoro ty nie kochasz siebie, nie potrafisz o siebie zadbać, nie potrafisz sobie okazać uczuć, to jak ty chcesz to robić, pokazywać innym? Jak? Powiedz mi jak? Z pustego i Salomon nie naleje, kochaniutki i kochaniutka. Więc szanowni państwo, kochajmy siebie, dbajmy o siebie, uczmy się siebie, uczmy się tego, czego chcemy od życia, czego nie chcemy od życia, co chcemy w życiu robić i cieszmy się, żeby być tym singlem, cieszmy się z tego. Ja już się nie cieszę, już jestem mężatką, więc cieszę się z bycia żoną, ale powiem Wam szczerze, że jestem zadowolona z tego mojego okresu bycia singlem i to było ładnych parę lat. Ja powiem Wam szczerze, że przez kilka lat nie byłam w związku i to tak z 5 minimum, albo i więcej nawet. Ale to nie był czas, kiedy ja byłam załamana i płakałam, że ja nie mam chłopaka.
Zdarzały się takie epizody, pewnie, ale nie płakałam na co dzień, że nie mam chłopaka i że szukam kogoś, kogokolwiek, żeby mnie pokochał, bo ja potrzebuję tego. Nie. Wiecie, znalazłam miłość, kiedy jej przestałam szukać tak naprawdę, więc może to jest recepta też dla Was, żeby się tak nie skupiać na tym, żeby znaleźć kogoś, ale żeby się skupić na tym, żeby po prostu być ze sobą i kochać siebie i być w najlepszym związku ze samym sobą. A wtedy myślę, że coś się pojawi i coś niesamowitego się zadzieje w Twoim życiu. Dawajcie znać w komentarzach, czy zgadzacie się ze mną. Jeśli się nie zgadzacie, to też dajcie znać. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii w tym temacie. Serdecznie Was zapraszam do subskrybowania tego kanału, ponieważ filmy zwykle wychodzą w poniedziałki, środy i piątki, tak się staram. Nie zawsze to wychodzi, ale się staram, żeby tak było. Trzy filmy tygodniowo się pojawiają, tak więc serdecznie Was odsyłam do tego, żeby kliknąć w dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie, kiedy pojawiam się tutaj na YouTubie. Oczywiście zapraszam Was też na moje social media, na Instagram, zapraszam Was tam, jeżeli chcecie mnie więcej, jesteście ciekawi mojego backstage'u życia, jesteście ciekawi, jakie mam inne rozkminy, które nie padają tutaj, to serdecznie Was odsyłam. Oczywiście tam i serdecznie Was zapraszam, wszystko znajdziecie w opisie, więc mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie i do zobaczenia. Pa!